Iśmy wygrać mecz. Ludzie z innych miast znają Cidry z tego do czarnych barw. Cidre lat, Ruch Radzionków GKS.
Łukasz Krzycki po raz pierwszy dziś założył opaskę kapitana Piasta Gliwice pod nieobecność Tomka Podgórskiego. I opaska ta przyniosła ci chyba szczęście.
Mam taką nadzieję, że będzie przynosiła szczęście. Mogę poprawić, bo to już drugi raz w pucharze był pierwszy i z jakim skutkiem to dwie bramki strzeliłem, teraz jedną, także oby tak dalej było.
Łukasz, czekałeś na tego gola, bo przy tych rzutach wolnych, rzutach rożnych idziesz w pole karne, czekasz, nie było, dziś się udało.
No tak, udało się, cieszę się z tego niezmiernie. Co prawda nie z głowy, nogą, ale cieszy mnie tak samo.
Mamy wątpliwości, czy piłkę się grał występujący w barwach Piasta Litwin czy bramkarz?
No właśnie mi wydaje się, że chyba to był Litwin, ale to tak szybko wszystko się działo, także ciężko mi też ocenić, jak to dokładnie było. Ja miałem wrażenie, że gdzieś to Litwin tak zgrywał.
Dla obrony był to trudny cios, perspektywy, szczególnie w końcówce, to Cidry tutaj cisnęły i to mocno.
No tak, właśnie to troszeczkę zmartwiło mnie, bo zbyt dużo czasu w drugiej połowie broniliśmy się. Myślę, że w następnych spotkaniach możemy nie mieć tyle szczęścia co dzisiaj, także dobrze byłoby wyciągnąć wnioski, poprawić to i w następnym meczu zaprezentować się z lepszej strony. Przynajmniej w drugiej połowie.
Ale fajnie, bo strzelacie zawsze, znaczy może nie zawsze, ale w zdecydowanej większości spotkań strzelacie tego jednego gola więcej.
No tak, no tak to wygląda, że udaje nam się zdobyć jedną bramkę więcej, zgarnąć kolejne 3 punkty, z czego niezmiernie się cieszymy.
No i teraz
No tak, właściwie to ona czeka na nas, także z racji tego, że mamy cały czas wyjazdowe spotkania, także jedziemy również na flotę.
Rudolf Urban, strzelec kolejnego gola, znaczy kolejnego gola w twoim wykonaniu dla Piasta Gliwice, a drugiego w tym meczu. Rudi, ciężko było wygrać ten nerwowy pojedynek?
No myślę, że sami na sobie sme uczuli, że dzisiaj było bardzo ciężko i trudny mecz. Myślę, że Radzionków pokazał, dlaczego jeszcze nie przegrał na własnym boisku. I było to widać. Myślę, że potem stracili bramkę na 1-2. Naprawdę grali bardzo dobrze. Ale myślę, że lepsze sytuacje stworzyliśmy sobie my. Mieliśmy tam może okazję na trzecią bramku i myślę, że było po meczu. No a w ostatnich minutach troszeczkę jeszcze można bali o te 3 punkty, ale jesteśmy szczęśliwi, że na koniec wygraliśmy ten mecz.
Właśnie, zachowaliście się tak jak bokser, taki wytrawny bokser w ringu. Czekaliście, aby uderzyć w odpowiednim momencie i to się udało. Taki był plan taktyczny.
No tak, chcieliśmy grać. Wiedzieliśmy, że Radzionków jest bardzo dobry w grę na kontry i dlatego chcieliśmy się więcej ściągnąć do tyłu i my zagrać na te kontry. Po tej pierwszej bramce, właśnie w tej drugiej połowie już tak sme grali, ja myślę, że bardzo groźne kontry mieliśmy. I szkoda, że nie strzeliliśmy tu trzecią bramkę, bo myślę, że by ten mecz był już łatwiej.
Akcja, po której ty zdobywasz gola, filmowa. Jak wyglądał murawy z perspektywy murawy?
No ja myślę, piękna akcja, Candy pięknie to przygrał do tyłu i ja nie rozmyślałem właśnie z pierwszej piłki, trafiłem bramkę i...
Przy 2-0 wydawało się, że przegraliście ten mecz?
No zawsze to tak, jak już 2-0 się wygrała, to już graje się łatwiej, no ale jak mówiłem wcześniej, to ta bramka na 1-2 podźwigła ten Radzionków do góry i naprawdę grali bardzo dobrze.
Dzięki. Rafał Pietrzak dołączył do zespołu Piasta już w trakcie sezonu. Czekałeś dość długo, żeby zagrać od pierwszej minuty. Jak oceniasz swój dzisiejszy występ, swoją grę?
No, czekałem bardzo długo, ale myślę, że było warto. Jeśli chodzi o moją grę, to wiem, że mogę grać znacznie lepiej, ale liczy się dzisiaj zwycięstwo, 3 punkty jadą do Gliwic i z tego się cieszymy.
Masz chyba, jesteś współautorem tego pierwszego gola dla Piasta Gliwice, tak? Bo ty wykonywałeś rzut wolny.
Znaczy, no, zostałem wyznaczony przez trenera do wykonywania stałych fragmentów gry. No, cieszę się, że akurat ta piłka spadła na głowę Litwina, tak jak tutaj Krzyniu mówił, że to jednak chyba Litwin, też mi się tak zdaje, że zgrywał tą piłkę. No tak jak mówię, cieszę się, że miałem udział przy tej bramce, ale jeśli chodzi o grę, to wiem, że mogę grać jeszcze lepiej.
Ty znasz śląskie klimaty, znasz pewnie zespół Cidrów, czyli Ruchu Radzionków. To był trudny rywal przed meczem.
Znaczy, no, przed meczem na pewno wiedzieliśmy, że to będzie trudny teren, wiedzieliśmy, że Cidry potrafią grać piłkę, walczą na każdym kawałku boiska i to było dzisiaj widać, to był bardzo trudny mecz i tak jak mówię, cieszymy się z 3 punktów.
Co zdecydowało o tym, że wygraliście ten mecz? Szczęście? Precyzja?
Na pewno też troszeczkę cwaniactwo nasze, bo tak w drugiej połowie, tak jak tutaj chyba Krzyniu mówił, że zadaliśmy taki jeden cios, który chyba moim zdaniem troszeczkę Radzionkowa zmobilizował do lepszej gry i myślę, że jeśli byśmy mieli zimną krew w niektórych sytuacjach, to myślę, że skończyłoby się to więcej.
Ty możesz już na chłodno ocenić? Dużo braków w zespole Piasta powody kontuzje, kartki, a tymczasem radzicie sobie nawet w zmienionym składzie.
No, cała nasza kadra walczy o to, żeby Piast Gliwice grał jak najlepiej. Trener moim zdaniem ma też ból głowy, wystawiając cały czas skład, kto ma grać, bo tak jak mówię, na treningach każdy pokazuje się z jak najlepszej strony i myślę, że każdy dostanie tutaj szansę.
Jedziecie na Flotę, daleki wyjazd, najdalszy w ogóle w tym sezonie.
No i to właśnie daleki wyjazd i chyba też bardzo trudny mecz, bo wiemy, Flota no, jest takim, mówią, kopciuszkiem tej ligi, ale to będzie bardzo trudny mecz.
I miejmy nadzieję, że kolejne mecze z udziałem radzionkowian tutaj na tym stadionie, ale również na wyjazdach kończyć się będą korzystniejszym dla nich wynikiem. Wielkie brawa dla piłkarzy Ruchu i wielkie serdeczne podziękowania za to spotkanie.